Dzisiaj jest dwudziestego siódmego marca i ludzie spekulują, że posiedzimy sobie do maja, ponieważ sytuacja jest podobno tak poważna. I kiedy tego jedenastego marca dowiedziałem się, że po prostu szkoły zostają zamknięte, miałem mieszane uczucia. Z jednej strony czułem spokój, spokój ducha, czułem, że spadł mi kamień z serca, bo naprawdę dochodziło już w tej szkole do sytuacji, kiedy dostawałem dwie złe oceny jednego dnia, takie oceny, które mnie nie zadowalały. Nie zadowalały. Eee, ale z drugiej strony, ja tylko czułem spokój, ale z drugiej strony czułem też lekki smutek, że doszło już do takiej sytuacji, że po prostu szkoły musiały nawet zostać zamknięte.
Dzień dobry. Dzisiaj mamy trzydziestego marca, poniedziałek. Jest to kolejny dzień, w którym bardziej martwię się o swoje oceny i o wypracowanie z historii niż o przyszłość naszego pokolenia. No ale cóż, takie mamy czasy. Może yy, jest to ignorancja z mojej strony, ale jest to następny dzień, w którym nie widzę różnicy. I mimo że jest to kolejny dzień, w którym strasznie bym chciała wyjść i strasznie chciałabym coś porobić ciekawego innego niż albo wychodzenie w obrębie naprawdę mojej wioski, albo siedzenie w domu. Ale no cóż, jest jak jest, przynajmniej nie ma tak dużo stresu, przynajmniej nie ma tyle presji.
Ponieważ nie wiem, jakoś mnie to nie boli, siedzenie w domu nie sprawia mi też większych kłopotów, stawiam jak w większości, no bo nauczyciele dbają o to, żebyśmy mieli co robić i żebyśmy mieli zajęcie, zadając nam masę zadań domowych. Ja też no, kontaktuję się z innymi osobami. Nie, nie mam jakiegoś żadnego takiego uczucia tęsknoty za, za szkołą. Może trochę za tym trybem takim siedzenia w ławce, za tym takim zwyczajem, ale no z-, póki co ta przerwa trwa, nie wiem, trzy tygodnie, nawet nie wiem ile. To jest krócej jak wakacje, więc nie ma co mówić o tym, że tęsknię za, za, za kimkolwiek, za szkołą, czy w ogóle, no nie wiem, za znajomymi, bo to jest tak, jakbym pojechał sobie na wakacje gdzieś i po prostu, nie wiem, była deszczowa pogoda i nie mógł się z nimi spotykać.
No witam, jest obecnie godzina dwudziesta druga trzydzieści trzy, prawie trzydzieści cztery, trzydziestego marca, poniedziałek. I co? No dzisiaj chciałem powiedzieć, że dzisiaj były trzy lekcje.
Nie na śniadanie? Słyszę.
I trochę mnie martwi to, że mimo, że już tyle siedzimy w domu, to sytuacja wcale nie jest lepsza, tylko coraz gorsza.
Świat ogarnęła ogólna panika w związku z całym social isolation i w ogóle. No moje dni wiele się nie zmieniły. Wyglądają praktycznie tak samo. Zwykle to siedzę przy komputerze. No zwykle po dwanaście godzin dziennie.
Bo o jedenastej pięćdziesiąt, nie, jedenastej piętnaście była matematyka. Ja wtedy normalnie bym zdążył, bo ja już zjadłem śniadanie, byłem ubrany i tak dalej.
Dzisiaj e, powiadomiono nas o tym, że nie możemy wychodzić z domu bez opiekuna, więc moje codzienne spacery, jazda na desce, no nie mogę już jakby za dużo wychodzić. Powoli zacząłem się przyzwyczaić do nudy i do braku ludzi.
Dzisiaj jest pierwszego kwietnia, tak, słynny pierwszego kwietnia i to zamknięcie tych, znaczy, że nie można wychodzić od osiemnastu lat, to jest okropne. Okropne to jest i no jak najszybciej mam nadzieję, że to wszystko się skończy, bo naprawdę wytrzymać się nie da.
Środa, dwudziesty pierwszy dzień kwarantanny. Nie wiem jak i kiedy, ale minęły już trzy tygodnie i naprawdę ja nie czuję kompletnie tego upływu czasu.
Z, ze spółdzielni mojej tutaj i grzebali cały czas przy tym prądzie, więc na przykład była sytuacja, że prądu nie było przez pół godziny. Myślałem, że dobra, prąd, prądu nie będzie, skombinuję sobie Discorda na telefonie, żeby mieć lekcję. Potem prąd włączali,
Męczy mnie to, że każdy dzień jest po prostu taki sam. Nic się nie dzieje, po prostu siedzę w tym domu i, i tyle, po prostu siedzę w tym domu.
Przyznam, że są dni, kiedy nie robię nic, a są dni, kiedy wysiadam, bo muszę coś zrobić i muszę to wszystko ogarnąć. Więc no, zależy od humoru. Czasem siadam od razu do lekcji, tam około tej dziesiątej, jedenastej. Czasem wchodzę na czat z kolegami i sobie gadamy, gramy i się wydurniamy.
ten mikrofon i tak dalej. I kiedy byłem w trakcie pisania tam jedne, jednego zadania na polski, pk, do dnia prądu, więc yy, <laughs> musiałem siedzieć przy telefonie przez dłuższy czas,
Dzisiaj mamy Wielką Sobotę, dlatego przygotowania do świąt pełną parą.
Dzisiaj w dniu wielkanocnym, gdy wstałam rano, razem z siostrą oglądałyśmy prezenty, a teraz my zajadały się śniadaniem.
To moja pierwsza Wielkanoc, w, które, w którą nie pojechałam do babci, nie pojechałam poświęcić jajek i czuję się z tym mega dziwnie.
No więc tak, dzisiaj jest Wielkanoc i trochę się obawiałam, jak będą wyglądać te święta w tym roku. Natomiast wydaje się, że wszystko będzie okej.
Te święta były inne i wszyscy powtarzali od momentu, kiedy tak naprawdę zdaliśmy sobie sprawę, że nie wrócimy do normalnego życia w kwietniu, wszyscy powtarzali, że te święta już nie będą takie same. I ja przynajmniej odbierałem to w taki sposób, że wszyscy to zdanie wy-, wymawiali w taki bardzo negatywnie nacechowany sposób.
No i oprócz tego, no święta, no święta w tym roku są e, dosyć skromne i, i dosyć tak e, w małym gronie e, rodzinnym. Babcia planowała dosyć duże święta, bo w tym roku e, mojej prababci wypadają e, dziewięćdziesiąte urodziny dzisiaj, jedenastego kwietnia. Więc no miało być to coś dużego, no ale nie wyszło. Wiadomo, zdrowie jest ważniejsze, a szczególnie w takim wieku. Eee, no i w sumie to nic innego nie było.
Z tego co słyszę, to już wszyscy w moim domu wstali. No i ja tylko się szybko ogarnęłam i zaraz będę iść na śniadanie, więc no.
Ogólnie to goście zaraz do nas przychodzą. Wiem, że nie powinni, ale nawet nie chcę się tego komentować.
Ogólnie tak naprawdę jest dzień przed świątecznym e, śniadaniem, y, aczkolwiek moja mama wspólnie razem z mo- ze mną i z moim bratem stwierdziła, że siądziemy do śniadania dzisiaj, a, ponieważ jutro niestety zostaję sama w domu, ponieważ moja mama musi jechać do pracy, a mój brat razem z nią a, do Wrocławia.
How many times, how many times, how many times do I have to wait? Words on my lips, words on my lips, words on my lips. I couldn't tell you. How many times, how many times, how many times do I have to wait? Words on my lips, Words on my lips, I couldn't tell you.
Ja mam w zwyczaju codziennie rano medytować i zawsze po medytacji dostaję jedno wyzwanie na dzień. I jednym z wyzwań, które dostałem kiedyś tam, kiedyś to był, to były jeszcze początki mojej medytacji. Miałem za zadanie dzisiaj pójść inną drogą. I wydaje mi się, że każdy z nas powinien czasami pójść inną drogą. To jest też nawiązanie do tych świąt. Fajnie, że co roku święta wyglądają tak samo. W sobotę biegniemy z koszyczkiem do kościoła, w niedzielę jemy wspólnie śniadanie, wszyscy się cieszą, w poniedziałek lejemy się wodą. Ale to nie musi tak wcale wyglądać. I wydaje mi się, że takie jednorazowe odejście od tej normy pokaże nam, że może czasami warto, bo pozwala to trochę chłodniej spojrzeć na niektóre rzeczy.
trzydzieści bodajże, prąd wtedy przywrócili, tak. I wtedy już, bo tam przyjechali jacyś ludzie z firmy zajmującej się elektryką.
Przyjechali do mnie dziadkowie yy, wczoraj i było bardzo fajnie. Yy, było mi bardzo miło, prawie się <laughs> popłakałam. I, i no, było bardzo fajnie, coś tam przywieźli, pogadaliśmy.
Cześć wszystkim, dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego marca, czyli jest niedziela. I dzisiaj przyjechali do nas dziadkowie i chciałabym o tym porozmawiać, bo przyjechali komunikacją miejską i jechali przez pół miasta, co było skrajnie nieodpowiedzialne. No ale się bardzo z nami stęsknili i chcieli nas zobaczyć.
dwudziestego dziewiątego marca, osiemnasty dzień kwarantanny. Czuję się beznadziejnie. Nic dzisiaj nie zrobiłam. Nie chce mi się żyć.
A, i jeszcze właśnie pandemia. Zapomniałam w ogóle, że jest pandemia. Czajcie to serio, jakby I don't care anymore. I naprawdę nie obchodzi mnie ten koronawirus już, bo żyjemy tym przez jakieś ostatnie trzy miesiące i mam już tego po w nosie i w ogóle już na tyle wykasowałam sobie w pamięci, że jest jakaś zła sytuacja na świecie, że dopiero teraz sobie przypomniałam, że ten cały vlog dotyczy pandemii. A jakby
Albo po prostu się pizza komuś nudzi, no to taki makaron z jajkiem jest całkiem yy, fajnym daniem. Yy, oglądaliśmy do obiadu The Office z bratem, bardzo fajny serial.
To jest idealny czas, kiedy wreszcie mogę przeczytać sobie książkę, na którą mam ochotę. Książkę, którą kiedyś gdzieś tam sobie odłożyłam, bo nie miałam na nią zbytnio czasu. A teraz? Teraz właśnie to jest ten moment. Nie muszę czytać lektury, którą mam na następny poniedziałek. Nie muszę opracować dwudziestu stron z podręcznika z historii. Ten czas też chciałam spędzić na rozwijaniu
Więc jest poniedziałek i moje kochane opowiadanie kończy się dzisiaj w nocy. I ja się nie czuję. Ja już ryczę, bo co to się w ogóle dzieje?
I wiecie, co najbardziej pomogło mi, jeżeli chodzi o walkę, powiedzmy, w psychice z tym, z tą pandemią? Bardzo pomogło mi odcięcie się od wszystkiego i powrót na stare śmieci. Od trzech lat jestem kolarzem licencjonowanym z różnymi przygodami. Kiedyś tam wygrane Mistrzostwa Dolnego Śląska w X C M-ie i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle długo by opowiadać. I stwierdziłem, że wrócę do korzeni i mimo tego, że przez złamaną rękę, przez trochę kontuzji, a trochę lenistwo ostatnio zapuściłem moje treningi, wziąłem rower i poszedłem się przejechać. I to nie było wbrew pozorom daleko. Zrobiłem parę dziesiąt kilometrów i bardzo mi to pomogło. Zostawiłem telefon, zostawiłem laptopa, chociaż nie wiem, jak z laptopem wziąłbym i pojechał rowerem, ale zostawiłem telefon, zostawiłem wszyściutko, nawet myśli zostawiłem w domu.
Ja pierdzielę, prawie się paliłem. Jaki koronawirus? Czy tu gdzieś jest koronawirus? Ja go nie widzę. No i tak trzeba żyć.
Coś związanego oczywiście z wychodzeniem z domu i tak dalej, no ale jednak była taka wreszcie potrzeba, żeby komunikat rozgłosić znowu. Ale poza tym dzień przebiegł całkiem sprawnie, mam nadzieję, że reszta też przebiegnie równie sprawnie. Tymczasem wszyscy się trzymajcie, myjcie ręce, nie dotykajcie twarzy, kiedy nie trzeba, czyli prawie w ogóle. Trzymajcie się, do następnego, do jutra, cześć.